Plaga komarów. Jest ich na tyle dużo, że żeby ich nie odczuwać, to stosujesz zatyczki do uszu i się opatulasz kołdrą. Druga 52. Kurwa agresywne to lata w tej i tej czas na zemstę. Wyłapujesz komary. przykrywasz się szklanką, w której jest dziurka na cyrkiel, którym wydubujesz komarowi skrzydła. Powtarzasz cały proceder na stu komarach w ciągu czterech nocy. Piąta noc. Kurwa spokojnie. Śpisz i się w końcu wysypiasz. Fajnie, czyżby koniec problemów. Szósta noc. Śpisz i jest fajnie. Nagle budzicie sygnał jakby syreny. O chuj, powstanie czy jak? A, to te komary. Wszystkie zaczynają bzyczać w jednym momencie. Zaczyna się godzina K. Wkurwione komary zaczynają płodzić dzieci. Po kilku tygodniach jest ich kurwa plaga. I nie wybijesz, bo gniazda mają gdzieś w słabo dostępnych miejscach. Mówią o jakichś obozach śmierci. Stojąc naprzeciwko szklanki, w których odrywałem im skrzydła. Powstają napisy z krwi na ścianach w domu o treściach typu komary walczące. Rodzina patrzy się na ciebie jak na pojeba, no ale ty się wkręciłeś w rolę tyrana. Komary przejmują miejsca w mieszkaniu wielki sukces komarów, przejęły kontrolę nad płatkami siniminis. Kiedy rano idziesz zrobić sobie płatki, to słyszysz idzie kat. Nigdy nie wyjdę na ludzi. Pięćdziesiąt lat później. Jesteś dziadkiem. Przypadek zdziałał, że mieszkasz w tym samym domu co za mało lata. Któraś rocznica godziny K? Sława komarom, krwiopijcom sława. To są komary z Ukrainy i one wcale nie świętują godziny K. Do akcji włączają się komary polskie. Zaczyna się ustawka: wołę 2-0, tyle że na komarach. Do tego wszystkiego wkracza komarowa policja. Imba na całego. 10 metrów obok. Oddawaj tego buta, fraje, żeby bo na psiarskie zadzwonie. Widzisz szklankę. I ten sam cyrkiel. Hmm, a gdyby tak.